Hej! Po prostu na ostatnim filmiku, chyba z cztery dni temu został wrzucony, daliście mi tyle wyświetleń. Daliście mi sto cztery wyświetlenia. I bardzo wam za to dziękuję. I chciałybyśmy z Siemunią spytać was, jaki byście, byś, byście chcieli, chciały filmik. Chcieli, no chyba chcieli, no raczej, nie wiem, <laughs> nie wiem. Yy, a jaki chcecie filmik po prostu. I ja na karcie społeczności dam takie coś, że jaki chcecie filmik. I ja tam dam kilka y, moich pomysłów i wy sobie będziecie głosować na filmik. Będę czekać cztery, cztery dni, mniej więcej, albo tydzień. Raczej tydzień chyba. No bo czekajcie. Teraz jak ja to nagrywam, no to jest wtorek. No to środa, czwartek. No to środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. No to w niedzielę będzie wrzucony filmik. I o ten filmik raczej będzie wrzucony w niedzielę albo w środę. Nie mam pojęcia. Ale macie czas, powiedzmy, zerknę sobie na kalendarz. Opa. Ym, nie wiem. Dzisiaj jest wtorek, no to, no to macie do czas do osiemnastego, nie, do dwudziestego pierwszego y, czerwca możecie głosować. Do dwudziestego pierwszego czerwca w tym roku. Wtedy akurat macie zakończenie roku. No i będzie koniec szkoły i koniec głosowania. Co wy na to? Dajcie tutaj łapkę w górę. To wtedy będę wiedziała, że chcecie następne filmiki. Bardzo wam jeszcze raz dziękuję za tyle łapek w górę. Pa!